Dzień dobry. Startujemy z nowym tematem graniastosłupy. Mm. Powiem Wam, że trochę się boję tego tematu, prowadzić tak online i bez czterdziestu różnych graniastosłupów w klasie. No naprawdę. Będziemy trochę, to będzie taka trochę lekka chyba prowizorka, bo trudno jest mówić o graniastosłupach, jak się nie ma graniastosłupów w chałupie. No, mam dwa w sumie. Mam dwa, to Wam pokażę. Ale to nie są takie, bo to są takie bardziej typowe, które Wy kojarzycie z innymi nazwami. No ale może sobie jakoś poradzimy. No nic. E, będziemy po prostu, e, zacznę od tego w ogóle, co to jest właśnie graniastosłup. Graniastosłup przede wszystkim to jest bryła. Bryła, trójwymiar. Mam bryłę. Pokażę Wam to, co mam. Yy, mam takie bryły. To są właśnie dwie szkolne bryły, ale Wy znacie inne nazwy tych brył. A, ale jakby właśnie spróbujcie się na nich na razie nie skupiać, bo to jest sześcian, wiadomo, a tutaj jest prostopadłościan. Ale to wszystko są graniastosłupy. Dlaczego? Graniastosłup przede wszystkim to jest bryła, która ma dwie podstawy. Jedna podstawa i druga podstawa. Ale nasze akurat te dwie bryły, naszymi podstawami są prostokąty, kwadraty. Ale w graniastosłupie podstawą może być jakikolwiek wielokąt. Trójkąt, czworokąt, pięciokąt, sześciokąt, siedmiokąt, stukąt, cokolwiek. Byleby jakiś wielokąt. I jeśli ja mam dwie jednakowe podstawy, podstawy muszą być takie same. Tutaj mam prostokąt, to tutaj na dole jest prostokąt też. I dlatego to jest graniastosłup. Tutaj mam dwie podstawy, już jakby tutaj jest kostka i to nie ma znaczenia, gdzie położę, ale zakładając, że mam położone tak, tu mam jedną podstawę i drugą podstawę. I teraz wyobraźcie sobie, gdybym miała tutaj trójkąt. Nie wiem, czy potraficie sobie wyobrazić taki trójkącik by, jako bryłę przestrzenną. Czy ja mam coś? Pokażę Wam coś, ale to nie jest graniastosłup. O, mam perfumę jakąś. Tylko chcę Wam powiedzieć, o co chodzi. Że na przykład yy, to nie jest graniastosłup, dlatego że podstawą nie jest wielokąt. Dlatego, że tutaj mam takie łuki. I to już sprawia, że to nie jest wielokąt. Ale gdyby tutaj był na przykład jakiś trapez, nie? No to już nie mogę powiedzieć wtedy, że nie wiem, ja sobie mogę tak odwrócić. Nie. To jest moja podstawa. To jest trapez. Ten. I tutaj mam drugą podstawę. I to wszystko połączone jest ścianami bocznymi. Czyli to nie jest graniastosłup, dlatego że podstawa nie jest wielokątem.
Są dwie rzeczy jeszcze, o których chciałabym powiedzieć na pewno. Graniastosłup może być prosty, tak jak ten, a może być też taki pochyły, taki, czyli podstawa się zgadza, ale podstawa nie jest, nie będzie nad podstawą, tylko taka będzie trochę przesunięta, nie? Taki będzie mm, jak trochę jak wieża w Pizie, o. Taka przesunięta, ona rośnie tak. Ale pamiętajcie o tym, że zawsze podstawa musi być z drugą podstawą równolegle. Ona może być trochę przesunięta, tak? Ale musi być równolegle. Czyli najważniejsza rzecz jeszcze raz, dwie podstawy, które są do siebie równolegle, jedna nad drugą, nie musi być tak dokładnie, ale tak najbardziej klasyczny graniastosłup właśnie będzie tak wyglądał. Ale zwróćcie uwagę na to, co jest z ścianami bocznymi. Ścianami bocznymi, niezależnie od tego, co jest podstawą, czy trójkąt, czy stukąt, czy pięćdziesięcioośmiokąt. Ścianami bocznymi zawsze są prostokąty. To są po prostu prostokąty. Zaczniemy sobie od rysowania. Ja tutaj sobie przygotowałam i przerysowałam przykłady z zadania pierwszego, gdzie jest napisane dokończ rysunki graniastosłupów. Graniastosłup ma dwie podstawy i te podstawy są nad sobą, jedna nad drugą. I uwaga, ja muszę połączyć po prostu krawędziami ten wierzchołek z tym, który jest zaraz tutaj nad nim, odpowiadającym. Raz. Ten wierzchołek muszę połączyć z tym wierzchołkiem, który jest nad nim. Ten na dole muszę połączyć z tym wierzchołkiem i ten muszę połączyć z tym wierzchołkiem. I teraz bardzo ważna rzecz. Gdybym wzięła linijkę i narysowała to porządnie, to nie tak jak teraz, zmierzyłabym te krawędzi, tą krawędź, tą krawędź, tą krawędź i tą krawędź, to musi mi wyjść to samo. Bo wszystkie te krawędzie w graniastosłupie zawsze są równej długości. Jeśli nie są równej długości, to oznacza, że podstawy nie są równolegle i to nie jest graniastosłup. Druga figura. Popatrzcie, mam podstawę i mam też równe wysokości. Nie wiem, czy mi takie wyszły równe, no ale powiedzmy, że to wszystko jest równej długości. To jest trochę za krótka. Powinna być trochę dłuższa. No ale dobra. I teraz podstawa jest nad podstawą, czyli wystarczy tak naprawdę, jak ja mam wysokości, u, połączyć to, co tutaj jest. I wychodzi mi, <laughs> w ogóle nie wyszło. Ale ta podstawa powinna mieć taką samą wielkość, jak ta podstawa. Ta się rozjechała.
Róbcie to proszę linijką, dobra? I teraz uwaga. Mam podstawę i mam też wysokość jedną. Pamiętamy, że wysokości są wszystkie takie same. Więc ja muszę stąd narysować wysokość, która ma, jest tak samo długa. O, tutaj oczywiście. I równolegle do tego. Jak to było pionowo, to też jest pionowo. Gdyby wszystko było pochyło, to pod wszystko ma być pochyło pod tym samym kątem. I tutaj też, jaka to była? Dobra, mam tu. I teraz wystarczy, że ja połączę te wszystkie wierzchołki, które mi tutaj powstały. Jeden, drugi i trzeci. Ja mogłabym się teraz też skupiać na tym, co jest y, widoczne, co nie jest widoczne. Wtedy pewne krawędzie narysowałabym y, przerywanymi liniami. To bardzo różnie może wyjść. Ja mogę napisać na przykład tak ogólnie, zrobić tutaj przerywaną linią, to już się nie da, ale to przerywaną linią i to przerywaną linią, bo zakładając, że gdybym ja od zewnątrz zamalowała tą bryłę jakąś farbą, to nie widziałabym tych tylnych ścian właśnie w tym miejscu. E, tak samo tutaj też mogłabym powiedzieć, że na przykład, nie wiem, o, tego tutaj, tego, tego i tego nie widać, nie? Ale to nie jest tak mega ważne, naprawdę. To bardziej się skupcie na tym, żeby faktycznie dwie podstawy na rysunku były takie same i odpowiednio równolegle połączone tymi krawędziami. No i mamy ostatnią figurę i mamy tak samo e, podstawę i mamy wysokość, czyli mamy wszystko, co jest potrzebne do narysowania e, takiej bryły. Wysokość jest tej długości, więc ja muszę odpowiednio tu sobie zaznaczę kropką, tu, tu i łączę to, co mam. Oczywiście muszę jeszcze narysować te krawędzie, bo nie, nie, nie zrobiłam tego. I to jeszcze ta. Mogę też powiedzieć, że powiedzmy ta będzie z tyłu, chociaż to też mogłabym, gdybym zamazała inne trzy tutaj, na przykład tą, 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 to też ten rysunek wydawałby się inaczej, ale przez to, że narysowałam ten, to czerwonym, to ta perspektywa wydaje się taka głębsza. To jest magia kolorów na plastyce, to powinniście mieć. No dobra. Mm, jeśli chodzi o zadanie drugie w podręczniku, pokoloruj podstawy graniastosłupów. Pamiętajcie o tym, że podstawy, że jakby ściany boczne wszystkie to są prostokąty. Jeśli mam jakikolwiek, mam jakąkolwiek inną podstawę, która nie jest prostokątem, ja na pewno wiem, że to jest podstawa, bo inaczej to nie będzie graniastosłup. I tutaj nie jest, to zadanie może nie jest takie dla Was od razu oczywiste. Nie wiem, czy od razu widać, gdzie jest narysowany ten, ta, ta podstawa. Pytanie, czy Wy widzicie, wiecie, co to znaczy krawędź, co to znaczy wierzchołek. Spróbujemy sobie teraz na ten temat powiedzieć, a za chwilkę też to narysuję. Więc tak, co to są ściany?
Ściany, to uwaga, to już nie tylko ta ściana, ta ściana, ta ściana, ta ściana, ale podstawa to też jest ściana, jedna i druga podstawa to też jest ściana. Chyba że rozróżniamy to na ściany boczne, to tak jak teraz bym powiedziała, to są ściany boczne i dwie podstawy. Natomiast jeśli ktoś pyta mnie, ile to ma ścian, to powiem sześć. Nieważne, w którą stronę to leży i tak dalej. Po prostu sześć ścian. Cztery ściany tutaj są naokoło i dwie podstawy. Jeśli chodzi o to, co to są krawędzie. Krawędzie to są po prostu te łączenia. I teraz najlepiej nie liczyć krawędzi tak, bo jestem pewna, na bank. Zawsze jak tak na lekcji robiłam, to kilka osób tak się tak obracało i później doliczyło się po prostu sześćdziesięciu krawędzi, a było ich pięć. No, nie, niemożliwe to jest pięć, ale rozumiecie, o co chodzi. I teraz tak. Wtedy najłatwiej jest zostawić bryłę, ustalić sobie w obojętnej jakiej pozycji i po prostu policzyć, ile na przykład mam krawędzi tych przy podstawie. Jeden, dwa, trzecia i czwarta. Cztery krawędzi przy podstawie. Później mam cztery, raz, dwa, trzy, cztery przy górnej podstawie, czyli mam osiem. I jeszcze cztery, raz, dwa, trzy, cztery, które łączą te dwie podstawy. Tutaj będzie to samo, w, niestety w tej bryle. Nie ma tutaj żadnej innej opcji, żeby wyszło inaczej, no bo to są te czworokąty. Czworokąt ma cztery krawędzie przy podstawie, cztery krawędzie przy drugiej podstawie i cztery krawędzie, które to łączą. I jeszcze będziemy mówić o wierzchołkach. Wierzchołek to są takie dzióbki takie. To jest ten punkt. Punkt, który łączy trzy różne, yy, trzy krawędzie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Również nie polecam odwracać. Raz, dwa, trzy, cztery. To są cztery krawędzie. Gdybym tak mogła zrobić, to tu mam połączyć cztery. O, dobra, mam. I pod spodem mam też cztery krawędzie. Raz, dwa, trzy i cztery. Cztery i cztery. Osiem krawędzi. E, nie krawędzi, wierzchołków. Osiem wierzchołków. Raz, dwa, trzy, cztery wierzchołki i raz, dwa, trzy, cztery wierzchołki. Czyli taka bryła ma osiem wierzchołków. Spróbujmy teraz odnaleźć to jakkolwiek na tym rysunku. Yy, zaczniemy od tego, żeby obliczyć krawędzie właśnie. Krawędzi przy podstawie jest jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Przy drugiej podstawie na pewno tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli pięciokąt, już mam tutaj dziesięć krawędzi. Plus jeszcze pięć, które łączą te dwie podstawy. Czyli jeśli mamy obliczyć krawędzie, a widzimy, że w podstawie jest pięciokąt, to będziemy zawsze to obliczać ze wzoru trzy razy Ilość krawędzi, która jest w podstawie. Czyli krawędzi mamy trzy razy pięć, bo jest pięciokąt w podstawie, czyli po prostu piętnaście. Rozumiecie dlaczego trzy? Bo jest jedna podstawa, druga podstawa i te łączenia to jest ta trzecia piątka. pięć, pięć i łączenia to jest pięć. W czworokątach mogą być cztery krawędzie, cztery krawędzie i cztery, które łączą to. Czyli trzy razy akurat cztery, bo mamy czworokąt w podstawie. Yy, patrząc na to, co tu jest naszą podstawą, no na pewno nie jest to żaden prostokąt, znaczy czworokąt, który tu powstaje, bo to są prostokąty, tylko to jest nasza podstawa. Podstawa, która jest trójkątem. Więc druga podstawa też musi być trójkątem, to jest nasza druga trójka, drugie trzy krawędzie i trzy krawędzie kolejne, które łączą to, czyli jest trzy razy po trzy krawędzie, czyli łącznie dziewięć krawędzi ma ta bryła. Jeśli chodzi o ilość e, wierzchołków, ilość wierzchołków. Ile wierzchołków ma podstawa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A druga podstawa? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czy są jeszcze gdziekolwiek indziej wierzchołki? No nie. Więc e, ilość wierzchołków będziemy liczyć jako dwa razy jakby ten ilość tych krawędzi, wierzchołków w, w tej podstawie. Czyli jeśli to jest pięciokąt, to po prostu pięć. Sześciokąt to sześć. Gdyby był to dziesięciokąt, to było dwa razy dziesięć. Czyli tutaj mamy pięć, czyli dwa razy pięć, czyli po prostu dziesięć. Jeśli chodzi o ilość ścian. Jeśli to w podstawie jest pięciokąt, to ile on ma ścian bocznych? Jeśli w podstawie był czworokąt, to ten czworokąt ile będzie miał ścian bocznych? No będzie miał jedną, drugą, trzecią i czwartą. Gdybym miała podstawę, która będzie trójkątem, to będę miała ścianę jedną, drugą i trzecią. Jak mam pięciokąt, to ścian bocznych będzie pięć. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Tu nawet trudno je znaleźć, ale to będzie tak. To będzie ta ściana tutaj, to będzie ta ściana przed nami, o tutaj, później będzie ta ściana tutaj boczna, później ta druga boczna i ta trzecia boczna, tylna już nawet. Yy, więc pięć ścian. Pięć ścian bocznych plus podstawa, nawet dwie podstawy. Więc liczymy zawsze wtedy, to będzie dwa, czyli dwie podstawy plus, jeśli w podstawie jest pięciokąt, to będzie pięć ścian bocznych, czyli to jest siedem. Jak tutaj to liczymy? Ile będzie wierzchołków? Wierzchołków, jeśli w podstawie jest trójkąt, to mamy trzy. A mamy dwie takie podstawy, więc dwa razy trzy. Tu było dwa razy pięć, a tutaj jest dwa razy trzy, czyli po prostu sześć. Jeśli chodzi o ilość ścian, to na pewno z dwie podstawy dodać. Jeśli to jest trójkąt, to trójkąt na pewno będzie miał trzy ściany boczne, więc dwa plus trzy, pięć.
Teraz z tego, co mówiłam, spróbujcie pomimo wszystko samodzielnie poradzić sobie z tym zadaniem trzecim, gdzie trzeba uzupełnić tabelkę. I na przykład yy, pierwsza rzecz, która jest zrobiona, to jest podstawa graniastosłupa, trójkąt. Trójkąt. Ile ścian jest bocznych, jeśli w podstawie mamy trójkąt? Mówiliśmy o tym przed chwilą. Jeśli w podstawie jest trójkąt, to mamy trzy ściany boczne. Liczba wszystkich ścian, czyli to jest trzy ściany boczne plus te dwie podstawy, czyli łącznie pięć ścian bocznych. Liczba krawędzi. Jeśli w podstawie jest trójkąt, to liczba krawędzi to jest trzy razy trzy. Warto sobie napisać tutaj, tam gdzie mamy liczbę krawędzi, że to jest trzy razy, no tyle, ile jest w podstawie. Jeśli mamy liczbę y, wszystkich ścian, to będzie dwa razy, nie, dwa plus, dwa dodać, bo podstawy dwie, ilość, która jest w podstawie. Y, liczba wierzchołków to będzie dwa razy, no ten jakby, nie wiem, w trójkącie to trzy, w pięciokącie to pięć, dwa razy coś tam. No dobra, mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie, spróbujecie odgadnąć te, to, co się dzieje tam dalej. Zadanie czwarte. Podstawami graniastosłupów przedstawionych na rysunkach są trójkąt prostokątny i trapez prostokątny. Oblicz sumę długości wszystkich krawędzi tych graniastosłupów. Suma krawędzi tych wszystkich graniastosłupów. Musicie przede wszystkim popracować nad taką swoją wyobraźnią, żeby wiedzieć, że każda krawędź, która jest jakby nad sobą, jest taka sama. Jeśli ja mam krawędź, która jest w tym miejscu, na przykład sześć tutaj centymetrów, to ta na dole, w tym jakby równolegle do tego, też będzie miała sześć centymetrów. Jeśli mam tą drugą krawędź osiem centymetrów, to ta na dole też będzie musiała mieć osiem centymetrów. Jeśli tutaj mam dwanaście, to wszystko, wszystkie wysokości tutaj, wszystkie te krawędzie będą miały dwanaście. Jeśli tu jest dziesięć, to równolegle będę miała dziesięć. Proszę przemyśleć to zadanie w ten sposób. Mam nadzieję, że sobie z tym poradzicie. Suma kra- długości krawędzi, czyli wszystko, co się da, trzeba po prostu dodać. Wszystkie długości krawędzi. I zadanie piąte. Podstawa graniastosłupa. Długość podstawy mamy yy, w trójkącie, mamy trójkąt równoboczny. Zrobimy to zadanie następnym razem, czyli kiedy będę omawiała te siatki graniastosłupów, ale Wy macie je spróbować. Czyli ja je zrobię na pewno, ale pomimo wszystko chcę Wam dać szansę, bo może akurat ktoś z Was zrobi to zadanie bez mojej pomocy. Więc y, ja je rozpiszę już następnym razem, bo chcę trochę zostawić Wam takiego pola do popisu, żebyście mogli to przeanalizować. Yy, może znajdę w domu przedmioty, które są graniastosłupami, może je przyniosę, ale temat y, siatki nie będzie nam tak na pewno łatwo zrobić, bo trzeba dużo rysować, wycinać, sklejać, żeby trochę się dowiedzieć, jak to działa. No nic, życzę pięknego dnia, do zobaczenia.